Cześć, witajcie kochani, dzisiaj odcinek z prezentami, które ostatnio dostałam. Pozdrawiam Magicjely. <clears throat> Przepraszam was za mój głos, ponieważ jestem chora. I tak, może zacznijmy od prezentów. Pozdrawiam Emo Kotek dwadzieścia osiem. Dziękuję za tą czapkę. Pozdrawiam Magicjely, którą już wcześniej pozdrawiam, ale jeszcze ją raz pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziękuję za to. Może ubierzemy? Pozdrawiam Ala pięć zero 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 pięć i dziękuję za nową poduszkę. Jeszcze raz pozdrawiam Magicjely i dziękuję bardzo za tą koszulkę. Tak, dziękuję Ci bardzo. Teraz pozdrawiam Kasia jeden zero dwa zero trzy zero cztery zero pięć zero sześć zero i siedem zero. Też również dziękuję za tą koszulkę i ją ubiorę teraz na siebie też. Te, y, dziękuję X X Czarna Mamba X trzy. I Cię też pozdrawiam. I Kasię też pozdrawiam. O. Y, dziękuję za to do pokoju. Muszę wyłączyć ten czat, bo po prostu tnie się strasznie. Teraz y, następna stronka. No nie. Jeszcze raz. Się wyłączyło. Y, jeszcze raz pozdrawiam X Czarna Mamba X trzy. I dziękuję za tą czapkę. Dzięki Magicy, chyba choć już dostałam, ale yy, dziękuję Kam dwa zero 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 dwa. Te włosy. Dziękuję Abstrakcyjna dwa zero zero cztery.
Jejku, dziękuję za tą śliczną sukien-, suknię, jejku. Jejku, bardzo ci dziękuję. I pozdrawiam jeszcze raz Kam dwa zero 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 dwa. O, dzięki ci. Y, bardzo dziękuję wszystkim za prezenty, które daliście mi. Mam nadzieję, że to wszystkie już chyba otworzyłam, tak? Tak, to były wszystkie prezenty. Jeszcze wcześniej dostałam prezenty i powiem wam, które, bo to były te. Jeszcze wcześniej dostałam te prezenty, tylko zapomniałam i je otworzyłam. Y, jeszcze pozdrawiam Lulu i Ola Kardasz, które mi dały wcześniej jeszcze prezenty. I pozdrawiam jeszcze Jakub jeden cztery pięć cztery. A Emo Kotka już pozdrawiam i tę resztę pozdrawiam. Y, wszystkim, którzy dali mi prezenty, bardzo wam dziękuję. No i było to miłe z waszej strony. To by było na tyle. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie i komentujcie. Dzięki. Pa!